Choć wakacje już za nami, wciąż jest wiele inicjatyw, w których udział proponują ich organizatorzy. Wszystkie zawarliśmy w bloku ogłoszeń.
Wąbrzeski Dom Kultury zaprasza do udziału w konkursie plastycznym online pod tytułem Legendy pędzlem malowane. Celem inicjatywy jest przede wszystkim pogłębienie wiedzy oraz poznanie tradycji związanych z ziemią wąbrzeską. Wystarczy wykonać pracę plastyczną nawiązującą do jednej z legend ziemi wąbrzeskiej i jej zdjęcie przesłać mailowo do 18 września. Kolejne wyzwanie artystyczne proponowane przez Wąbrzeski Dom Kultury skierowane jest do wszystkich amatorów aktorstwa i literatury. Tym razem chodzi o konkurs Legendy Wąbrzeskie Teatrzyk Domowy. Zadaniem uczestników jest stworzenie domowego teatrzyku dotyczącego jednej z wąbrzeskich legend i przedstawienie go w dowolnej formie. Materiał należy nagrać w domu i przesłać mailowo wraz z niezbędnymi załącznikami do 23 września. Wojewódzki Konkurs Piosenki Osób Niepełnosprawnych Wąbrzeski Mikrofon 2020 to muzyczna propozycja adresowana do osób niepełnosprawnych, którzy ukończyli 12 lat. W tym roku ze względu na pandemię zorganizowana zostanie w formie online. Zadaniem uczestników jest nagranie wykonanej przez siebie piosenki. Pływalnia moich marzeń to tytuł konkursu plastycznego online, w którym udział mogą wziąć dzieci w wieku przedszkolnym, uczniowie szkół podstawowych i średnich. Aby wziąć udział w konkursie, wystarczy wykonać pracę plastyczną nawiązującą do tematu i przesłać ją w formie papierowej na adres organizatora. Na portalu społecznościowym WDK publikowane są warsztaty tematyczne online dla dzieci i dorosłych. Jeżeli ktoś z Państwa chciałby nauczyć się nowych rzeczy lub poszerzyć posiadaną już wiedzę, zapraszamy do skorzystania z wirtualnych zajęć prezentowanych w 3 odcinkach. To wydarzenie, podobnie jak proponowane przez WDK konkursy, są dofinansowane ze środków Narodowego Centrum Kultury w ramach programu Kultura w sieci. WDK zaprasza dzieci w wieku przedszkolnym oraz uczniów szkół podstawowych do udziału w konkursie Wakacyjna Przygoda. Pracę należy przesłać na adres WDK. Natomiast zdjęcie wykonanego rysunku wraz z załącznikami mailowo do 25 września. Dobro oczami najmłodszych to tytuł kolejnego konkursu przygotowanego z myślą o najmłodszych miłośnikach sztuk plastycznych. Pracę, na której pokazane zostanie postrzeganie dobra, empatii czy też poprawnego zachowania wobec drugiego człowieka, należy przesłać mailowo wraz z niezbędnymi załącznikami do 4 września. Na zwycięzców czekają ciekawe nagrody.
11 października o godzinie 17 zapraszamy wszystkich miłośników teatru na kolejne spotkanie ze sztuką. Tym razem na scenie Wąbrzeskiego Domu Kultury będziemy mieli okazję obejrzeć przedstawienie w reżyserii Stefana Friedmana pod tytułem Miłosna Pułapka. Planowana obsada aktorska to Katarzyna Jamróz, Agnieszka Mrozińska, Sylwester Maciejewski i Michał Lesień. Bilety do nabycia w kasie WDK. Zainteresowanych ofertą prosimy o kontakt pod numerem telefonu 56 688 17 27 wewnętrzny 27. Spektakl zorganizowany zostanie zgodnie z zasadami bezpieczeństwa i nowymi wytycznymi.
Chociaż do spektaklu jeszcze daleko, warto zaopatrzyć się w bilet. Przy obostrzeniach panujących z wypełnieniem sali zostały już ostatnie miejsca.